Wygląda znajomo? Bo powinien. Chcesz, żebym ci powiedział, co w nim jest?
Ile mnie to będzie kosztować? Czas leci.
Masz to u mnie gratis. W tym telefonie znajdują się informacje na temat rosyjskiego handlarza bronią Amira Kafarowa. Kumplował się z twoim starym znajomym Al-Bashirem.
To strata czasu.
Wiedziałeś o tym? Wybacz, ale mógłbyś mi z łaski swojej nie przerywać? Wiedziałeś, że Kafarow i Al-Bashir ze sobą współpracują?
Wiem tylko tyle, że zostaliśmy przerzuceni na podstawie informacji z tego telefonu.
W jakie miejsce?
Środkowy Wschód. Północny Iran, miał tam być Kafarow i pozostałe bomby.
Miał być? Poza tobą nikt nie słyszał tego tak zwanego wyznania Al-Bashira. Nie wiadomo, skąd wziął ten telefon.
Posłuchajcie, musimy powstrzymać Salomona. Odebrałeś telefon, wiesz, że on tu jest.
Wszystko pięknie, ładnie, sierżancie, ale nadal musisz wypełnić białe plamy. Następna część tej historii budzi nasze poważne wątpliwości.
No dobra. Kafarow miał willę w Dolinie Gilad. Przerzucono nas tam, ale sprawy się pokomplikowały.
Dobra! Kompleks Kafarowa znajduje się po drugiej stronie doliny, za mostem Gilad.
Kim on właściwie jest?
Ten handlarz bronią z telefonu Al-Bashira.
Nic więcej nie wiedzą?
Nie, tylko tyle, że może być powiązany z bombami.
Do wszystkich kierować się w stronę jeden sześć, trasą czerwoną, ok? Weszli w kontakt z wrogiem.
Przyjąłem. Możecie potwierdzić liczebność?
Nie mam więcej informacji, jeden trzy, bez odbioru.
Hej, Matkowicz, pobudka! Dość tego spania!
A trzydzieści cztery minuty. Przespałem trzydzieści cztery minuty. Śnił mi się waniliowy szejk. Co to może znaczyć?
O kurwa! Zasadzka z lewej!
Pojazd zniszczony! Ostrzał z lewej!
Wróg za skałą! Lewa strona!
Dowódco, atakujemy trzy! Strzelają do nas! Dwa, trzy zniszczone, atakujemy! Przegwoździ linię!
Nie idź magazynki! Co tu się kurwa dzieje? Nie mam pojęcia! Pójdziemy środkiem! Mały odstęp. Jazda, jazda! Tu! Ruch, ruch, ruchy! Kontakt na wprost!
O ja pierdolę.
Spadochroniarze. Rosyjscy, co jest? Może pracują dla Kafarowa?
No, tak czy siak, Steve, boję się, że mogą mieć lekką przewagę liczebną.
Nasz cel jest jasny. Te bomby.
Szajbus.
Pogadajmy z nim.
Mhm. Ja pierdolę! Rosyjski transportowiec!
Oj, ja pierdolę.
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy.
Żołnierze wroga, tam, okopują się. Desant wyklucza trasę na wprost.
Co tu się u diabła dzieje?
Są tu z tego samego powodu, co my, sierżancie.
Chodzi o to, że jesteśmy z nimi w stanie wojny?
Strzelano do was?
Tak.
Według doktryny możecie odpowiadać ogniem, ale formalnie rzecz biorąc nie jest to wojna. Rozumiecie, o co chodzi?
Tak jest.
Musimy dotrzeć tam pierwsi. Myślicie, że Rosjanie zjawili się tu bez powodu? Chronią swoje tyłki. Wiemy, że współpracują z P L R. No dobra, ruszamy.
Aha, okej. Czyli mamy zakończyć jedną wojnę, rozpoczynając drugą. Normalnie, kurwa, zajebiście!
Montes! Słyszałeś rozkaz? Jazda!
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy.
Zbiórka, przygotować się do wymarszu.
Cel! K M! Piechota! Strzelają do nas!
Rozproszyć się! Rozproszyć się, kurwa!
Cel okopany, chować się!
Zbliżają się! Uwaga na skrzydła! Na pozycję! Nie przestawajcie strzelać! Kolejni spadochroniarze! Za wzniesienie!
Ogień osłaniający!
Pilnować sektorów! Przerwać ogień! Przerwać ogień! Bierzcie się! Patkowicz, pilnuj!
Musimy szybko dostać się na drugą stronę doliny. Wywiad donosi, że Rosjanie zmierzają na północ i są blisko pozycji Kafarowa. A to właśnie o niego nam chodzi. Po niego przybyliśmy. Musimy dostać się do następnego punktu kontrolnego. Zrozumiano?
Kontratak! Kontakt! Linia drzewa wprost!
Kontakt!
Wróg na otwartym terenie! dwieście! Ognia!
Wróg zasłoną na wprost! Atakuje! Dwa pięć zniszczony! Co? P M P wroga! Chodź tu, Blackbird, już! Postrzelać na A T cztery! Pojazdy pancerne zniszczone! Dobra robota!
Kolumna, naprzód marsz!
Przyjąłem! Do mnie! Ruszamy! P K M! W prawo! W prawo!
Rozproszyć się na prawej flance! Ogień osłonowy!
Strzelać do nich!
Strzelać!
Ostrzał z lewej! Ja pierdolę! Atakuję! Dobra, do roboty! Prawej! Ogień osłaniający! Pilnować sektoru! Widzę!
Trzymać tempo! Ognia i naprzód!
Cel za osłoną! Prawa strona!
Uważać, uważać! Stoi w pobliżu! Strzelam! Strzelam! Leżymy i robimy pod siebie! Musimy wydostać się spod ognia! Desant z powietrza! Jeszcze dwa B M D! Transportery odczepione!
Wróg wyeliminowany.
Jazda!
Piechota! Przemieszczają się w naszym kierunku!
Widzę! Blackburn, pilnuj sektora! Pomóż Matkowiczowi!
Kontakt na wprost.
Sierżancie Campo, raport.
Sir, nie damy rady całej rosyjskiej brygadzie. Może warto to jeszcze przemyśleć.
To wojna manewrowa, sierżancie. Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa. Panowie, jeszcze nigdy mnie nie zawiedliście. Oczekuję, że wypełnicie także to zadanie.
Oczywiście.
Nie no, kurwa, Steve, posłuchaj, to się nie trzyma kupy, nie wierzę, rozumiesz?
Sierżancie Campo, Blackburn, przecież słyszeliście rozkazy.
Odrzutowiec! Chyba nie nasz, co? Kur... Widział nas? Widział nas?
O, zawraca. Mamy przejebane!
Kryć się! Gówno mu zrobimy! Gdzie Stingery? Pojazda!
Kurwa!
Zawraca, zawraca!
Mamy przesrane. Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może...
Muszę!
Chodź, stary, rusz się!
Szybciej, już jest! Jazda! Jazda! Blackburn zna Stingera, powinien być w jeepie! Jesteśmy kurwa ucięci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda! Ostrzał!
Naprzód, naprzód!
Nie mamy szans! Blackburn, Montes, w środku! Teraz Maskowicz, biegiem! No i co, jest? Utkwił w tym jebanym draku!
Zastosuję!
Nie wychylać się, kurwa!
Uzbrojenie, przełącznik w górę.
Blackburn. Steve, ty fiucie.
Dobra, wiem, co myślisz. Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli. Tyle, że to jest wojna. Takie rzeczy się zdarzają. Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa. Nieważne, czy bomby tam są.
Nie ma żadnych nas. Jesteśmy my. Jesteś ty.
Wy decydujecie. Idziecie ze mną?